Lubicie ten czas o wschodzie słońca, jak niskie promienie wydobywają cienie, podświetlają liście? Pokażę Wam kilka roślin, które stoi przed moimi drzwiami. Wszystkie, jeśli chodzi o alokazje, są tegoroczne. To tegoroczne nabytki, ale może po kolei. Tutaj nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Między innymi mała juka rostrata, a agawa Shaka Zulu. Dalej. O, też takie wdzięczne stworzenie, chociaż trochę brązowieją mu niektóre igły. Araucaria chilijska. Kolejną rośliną jest alokazja Black Stem. Tak mniej więcej do wysokości piersi sięga. Zależy kto gdzie ma piersi. Dalej. Tutaj jest też takie cudeńko. Alokazja Illustris. W tym roku zmagała się z grzybem, ale całe szczęście skutecznie z niego wyszła. A największa przyjemność jest pod spodem. Proszę bardzo. Tutaj mam taką paprotkę, rzadko w Polsce spotykaną, przynajmniej w naturze, Dicksonia antarctica. To jest taka paproć drzewiasta, która jest dość popularna w zachodnich ogrodach egzotycznych. Ona tworzy takie wysokie pnie i na których czubkach, jak liście palm, właśnie, właśnie liście paproci. Tu jakiś filodendron, który ostatnie chwile na dworze. Potem z ciekawszych rzeczy alokazja mojito. Alokazja, która wypuszcza liście o takich barwach jak słynna Frog in the Blender. Przy czym jest alokazją.
Przepraszam, kolokazją. Dalej. Kolokazja Venti. Jezu, znowu pomyliłem, że tabliczki większe powkładać. Alokazja Venti oczywiście. Wybaczcie mi, jestem przed kawą poranną. No a tutaj się już na pewno nie pomylę. Xanthosoma violaceum. To jest roślina, którą jestem zachwycony. Jeszcze większe i ładniejsze liście niż mm, większość moich kolokazji. No to jest ta sama roślina. Po angielsku Black Taro. Takie skórzaste liście, aksamitne z wierzchu. Bardzo przyjemne. Też coś tam się na dole dzieje. Idziemy dalej. Tu jest kolejna kolokazja. Kolokazja Fontanesi. Liść, który na górze tak się wybrzuszył, to pozostałość po ostatniej ulewie. Zobaczymy, czy się go uda wyprostować. Nie chciałbym mu zrobić krzywdy, ale chyba jest nadłamana ta blaszka. A, zostawimy. No i taka ostatnia, istotna rzecz, która tu stoi. To jest też ciekawa roślina. S. Albicia. Inaczej mimoza. To jest też ciekawe stworzenie, którego prawie się pozbyłem w tym roku. Albicja jedwabista. Rzekomo świeci w nocy. No nie zauważyłem. Może dlatego, że miałem jeszcze kwiatów. Ale jej cechą charakterystyczną jest to, że ona na noc zwija liście. Na początku bałem się, że po prostu to już jest koniec, ale potem każdego wieczora ten spektakl się powtarza. A listki zwinięte w tym momencie, jak u jakiegoś jałowca, rozwijają się w ciągu dnia. No to tyle. Udanego dnia wszystkim życzę.